Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Bladii, a dzisiaj kontynuujemy naszą wspaniałą przygodę z grą Ardennes Offensive. W poprzednim odcinku wysadziliśmy most, zrobiliśmy jakieś łubu-dubu-dup i wbiliśmy do tego bunkra. I dzisiaj rozpoczynamy kolejną misję. Oczywiście jak zawsze mamy swój ulubiony arsenał, nasza amunicja nam się zrespiła. Nie wiem, widocznie nasz bohater musiał magicznie przywołać amunicję za pomocą skomplikowanych zaklęć. Co tu mamy? Jesteśmy teraz w bardzo niezwykle skomplikowanym, zbudowanym właśnie bunkrze i musimy tak, sabotować radio, ukraść papiery i zniszczyć jedzenie. Okej, dobra, wszystko łapie. To misja jest strasznie tajna, jesteśmy, to więc skradajmy się, jak na prawdziwych agentów przystało. O, patrzcie, jaka ta gra jest rozbudowana. Ma nawet wychylenie się. Fakt, że nie można tego stosować, jak się patrzy do ściany, bo nie można, teraz się nie można wychylić, co nie? Ona teraz się nie można nadal, teraz też się nie można. Teraz się nie można wychylić, nie można się wychylać. Naciskam QE, nic się nie dzieje. Obrócę się o 90 stopni i już mogę, czyli widzimy, że ogólnie można się wychylać tylko jak się patrzy na północ, ewentualnie jak się patrzy na południe i jak się patrzy na... Nie, jak się... Nie, w tą stronę jak się już patrzy, to nie można się wychylać, wiecie? Patrzę i nie mogę się wychylić. O, a teraz już mogę, a jak się teraz przechylę... O, to teraz jestem przechylony, a już teraz nie mogę. Czyli widzimy, że można się obracać w lewo i w prawo, ale tylko patrząc na północ i południe. To jest bardzo ważne. Ta gra jest tak, bo nasz bohater jest specjalnej troski wojownikiem i on tylko, bo to taki fetysz. On nie może. Po prostu on sobie obiecał w życiu, że już nie będzie patrzeć na... Nie będzie się przechylać patrząc na wschód i zachód, bo taki, no, taki kaw, no był taki właśnie, założył się z kolegą tam o... właśnie o to, że nie będzie przez całe życie tak robił. No i teraz się trzyma tej obietnicy, no bo wiesz, o piwo się założyli, no to musi trzymać, nie może tak, nie może. O, chyba właśnie złamał to. Chyba się złamał, bo teraz widzicie, teraz się obrócił w lewo, ale w prawo już nie chce. Nadal się buntuje, bo nasz bohater to taki buntownik trochę jest, wiecie? O, udało nam się go zdjąć. On ma jakiś fajny karabin. O, jejciu, jejciu, jejciu. Zaraz będzie rozpierdol. O, tak, to. I kto teraz mówił? Ciekawe, czy to się da otwierać jakoś, czy nie, co nie? Ale chyba nie. To nie jest aż taka skomplikowana gra. O nie, nie, nie. Musimy tu w końcu zrobić coś super. Aaaa! Ale żeśmy mu pokazali, gdzie raki zimują. Uhuhu. Co za wymiana ognia ostra to była. Dobra, ale jak teraz na przykład, bo nie wiem, czy tutaj to co, koniec? Da się otworzyć jakoś te drzwi? Widzieliście to? Patrzcie, prawie jakbym pukał. Ale momencik, momencik, bo ja się zgubiłem. Gdzie ja muszę teraz iść? <gasps> Tu są jakieś drzwi, pewnie tutaj. A jeśli tak, to jak to się otwiera?
Momencik, czy ja właśnie nie mam żadnych... <clears throat> Okej, dobra, spokojnie. Zaraz to patentujemy. Zastanów się, jak to można otworzyć. Może standardowym sposobem, czyli strzelaniem. Nie, to tym razem nie działa. Kurczę, nie przeładować. Otworzyć. Czym to się otwiera? To jest kucnięcie, to nie... O, spacją się otwiera! O, tu na nas czekali, w tą stołówka. Dobra, dobra. Ciekawe, czy tutaj coś jest też. A nie, tu już nic nie ma, to było tylko te drzwi były otwarte. No dobra, dobra. W tajnym bunkrze tylko te drzwi były otwarte, w stołówce. Dobrze, że tutaj nikogo nie ma, bo bym się naprawdę zmartwił. Ja, jaka pyszna zupa! Grzybowa chyba, jak mnie mam. Sprawdźmy. Poczekaj, skacze się prawym. No dobrze, dobrze, muszę zapamiętać. Dlaczego nasz bohater się położył na stole? Nie wiem. Jakie pyszny aromat. Powiedzcie mi, czemu z tej zupy dymi? Naprawdę? Dlaczego tej zupy dymi? Tej zupy i z kilku innych dymi? Czyżby coś tu dodali? Jakiś proszek do pieczenia ultra? Ultra plus dodatkowo jakaś taki proch strzelniczy? Dobra, tu mam jakiś tajny magazyn. <gasps> Co to jest? Ja cię kręcę, fu! Co oni tu trzymają? Jakieś zioło zmieszane z farbą. <laughs> Fu, jakieś wymiociny słonia tu trzymają. Łe, ochyda. Naprawdę, kto o zdrowych zmysłach tak robi? Ale nie, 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 nadal nie był sabotażowany. Nadal musimy chyba coś tu zrobić. O tak, tak. Nie wiem co w sumie, ale tak, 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 na pewno musimy coś tutaj zrobić. Albo nie, chodźmy tu. A taktycznie nas zajął, taktycznie, taktycznie. Dobra, wychylmy się, bo się udało. A nie, bohater już wrócił do pionu, bo popatrzyliśmy. No wiecie, nie na północ, więc nasz bohater się zbuntował. A w sumie, o, teraz możemy, bo na północ, teraz już nie. O nie, to wiecie, to gra jest wysokobudżetowa i tutaj takich luksusów to nie możecie doświadczyć tak o. Ale dobra broń, to jest mega broń. O, co tu się dzieje, no? Dobra, dobra, straciliśmy sporo życia, więc to wracamy się teraz. Idziemy po apteczkę, którą zostawiłem sobie jakiś czas temu, wcześniej. O tutaj. W tle oczywiście gra mroczna muzyka, która dodaje klimatu tej lokacji. Ale nie, nie, nie. O! O tak, lokacji, dobra. Teraz wczujmy się troszkę w tego żołnierza, którym sterujemy. Jesteśmy super tajnym żołnierzem. O, przeczeszemy wszystkie tu pomieszczenia. A, zasadzka, nikogo tu nie było. Teraz tu, ręce do góry. Gdzie się cały oddział podział? Podobno tu wszyscy śpią. Ale nie, nikogo tu nie ma. O nie, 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 nikogo, nikogo. A. Dobra, przeładujmy, bo już mieliśmy mało tej amunicji. O, zamknięte, nie ma, nie ma, nie ma litości. Idziemy dalej. Kurczę, ale oni się strategicznie ustawiają, ci żołnierze, naprawdę. Są nieźli, trzeba przyznać. Dobra, co tu mamy? Mamy apteczkę, ale to weźmiemy tym razem.
Kurczę, niezniszczalne. Niedobrze, szkoda, że ci żołnierze też amunicji nie mają, ale dobra, dobra, nie przeszkadza nam to wcale. Wcale nam nie przeszkadza, jesteśmy super żołnierze. A, ręce do góry! Jakoś tak podejrzanie cicho, posłuchajcie w ogóle tej mrocznej muzyki. Czyż nie jest mroczna? Tu też zamknięte. O, patrzcie, dwóch się ustawiło, a takie spryciury, to już widać, że posiłki wzywają, o. Łazienka, ale numer, mogę się wysikać. O, zawsze o tym marzyłem. Zawsze o tym marzyłem. O, co za ulga. O, jak dobrze, nareszcie się wysikałem. Sikam bez trzymanki, bo trzymam broń w ręku. Ha, ha, ha. What the fuck? Co to za luksusowa umywalka? Naprawdę ktoś taką stworzył? Ja cię kręcę, ale luksus. Spróbujmy odkręcić. Niestety nie idzie, nie idzie, nie idzie. Dobra, widzimy, że tu mają luksusowe pomieszczenia i łazienki. O, ho, ho, ale śmieszne. A patrz, to jest taki easter egg, że tutaj chyba gościu się przygotowywał na przyjęcie swoich tych, no jak to się mówi, o nie ofiar, tylko właśnie klientów. On po prostu tu powiedzmy sobie jego stałe miejsce jest, to nie i czeka, jak tutaj przyjdą jacyś klienci, to nie przyjdą do niego. On już rozebrany sobie czeka luksusowo. Fakt, że w ręku miał broń, nie wiem czemu on miał w ręce broń i czemu spodnie miał tylko spuszczone do kolan. What the fuck, o co chodzi? Nie wiem, jakiś taki może po prostu gorąco mu tu było. No, na przykład się tak troszkę spocił i czekał na swoich klientów też. O, dobra, dobra. Oczywiście cały czas przemierzamy te pomieszczenia. O, co za zasadzka. O, czyżby to były te papiery? Papiery, dobrze, papier. A nie, a może to chodzi mu o papier toaletowy? He? Skąd możemy wiedzieć? A jeśli chodziło tak naprawdę o papier toaletowy? To co wtedy? He? No to wtedy dupa, jak chodziło o papier toaletowy. O, jakiś taki siłacz był, co nie? Wow, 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 spokojnie. Dobra, dobra, to wiecie co, cofamy się, cofamy się, bo tam gdzieś była apteczka. Potrzebujemy koniecznie apteczki, bo jesteśmy ranni. Musimy się koniecznie wyhealować. O, jest apteczka, jest apteczka i od razu nam się robi lepiej. Ach, życie. Życie jest piękne, powiedział nasz bohater i potem szedł dalej. Dobra, niepostrzeżenie się przekradamy przez bunkier wroga. Gdzie dojdziemy? Gdzie, o gdzie, o gdzie? Nie widzę żadnych wrogów. Dobrze. O, jaki ostry sabotaż radia. No to teraz tylko musimy jedzenie zniszczyć. Co nie? Nie wiem, czy to przypadkiem... Dobrze, dobrze. Patrzcie na te bunkry. O, ładnie kręcę, ale zajebisty widok. Nie no, nie pogadasz, jest ekstra. Mam wrażenie, nie jestem pewien, czy może oni makiety nie stawili z tyłu, wiecie? Ci Niemcy, bo oni tak sprytnie, że to miałoby być takie złudzenie, że ten bunkier jest połączony ze światem zewnętrznym, ale nie, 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 nic z tych rzeczy.
O kurczę, czyżbym czegoś nie zrobił? Dobra, czyli wychodzi na to, że chyba te jedzenie nie udało mi się sabotować. Dobra, wiecie co? To musimy się cofnąć. Och, co za nieszczęśliwy, nieszczęśliwy wypadek. O, no to sobie pochodzimy. Jest, uwielbiam takie klimaty. No tak, tu były dokumenty, to wiem. To było zamknięte, dobrze, idziemy dalej, idziemy, idziemy. Nie, nie, nie spieszy nam się, my sobie pochodzimy jeszcze po bunkrach. Fakt, że tutaj mało osób jest, ale my sobie pochodzimy. Bo my lubimy takie klimaty, naprawdę, uwielbiam. Dobra, i teraz chodzimy sobie elegancko po schodkach. Ludzie chyba będziemy musieli zapieprzać tam i z powrotem za chwilę, ale nie szkodzi, nie szkodzi, nie szkodzi. Co za rytmiczny, nasz bohater lubi rytmicznie wybijać dźwięk na drzwiach. Taki łudubudup. Takie łubudubudup. O, to jest to coś dla mnie. O, jakaś super gra. Chyba to muszę kupić sobie, zakupić. Jakaś super, widać, że tutaj są fani gier też. Znaczy, nie wiem, czy to jest gra, ale fajnie wygląda, na pewno muszę ją zagrać. Zresztą zobaczcie, jak się świetnie bawię przy tej produkcji, no to samo za się mówi. Dobra, dobra. A, taka sytuacja. Nie, nie, chyba że zaraz żartujesz. Nie, nie, błagam, co ty zrobiłeś? Nie, nie, dlaczego? Ukończyłem już misję, ale oczywiście nie, dobra. Nie robimy sobie jaj, teraz robimy już szybko misję. To była po prostu jakaś totalna masakra. Ja nie wiem, co oni, dlaczego za każdym razem muszę choć raz zginąć? I teraz zginąłem już, kiedy byłem już na końcu. Ukończyłem już całą grę, ale nie, zginąłem. Dobra, z drogi, nie mam teraz czasu na żarty. To jest zamknięte, no oczywiście, że tak. Po prostu ja nie wiem, kto to wymyślił, kto to stworzył. Jakiś żartowniś. O, a, tutaj nie byliśmy, a? A, taka sytuacja, widzieliście? Tutaj nie byliście, co nie? Widzicie? To trzeba zwiedzać tu wszystkie pomieszczenia, nie ma litości. Ale po prostu ja cię kręcę, kto by mógł być tak wredny? Dobra, dobra, już teraz sobie nie żartujemy, w ogóle rushing te sprawy. Ja ci dam. Dobra, tu też jest stołówka. Ale tam, dobra, musimy wejść do stołówki w sumie. Ja cię kręcę, ale życia tracę, wiecie co? Oni teraz jakoś tak mi więcej obrażeń zadają, co nie? Bo raz mi się już nie udało, to teraz będą mi więcej obrażeń zadawać. He? Sabotuj jedzenie, ekstra, super, sabotowałem, co nie? Że zostałem wysadzony. Dobra, teraz się odsuniemy na wszelki wypadek. No i co? A, super, jedzenie zostało sabotowane, bo się nie rozwaliło, a wtedy to co? Super, ekstra, dobra, rozwalmy to. Jest! Ja cię kręcę, sabotowałem jedzenie, nareszcie. Uhuhu, no to teraz możemy se poszaleć. Tylko szkoda, że nie zrobiłem tego wcześniej i wcześniej mnie zabiła butla z gazem, jak stałem w odległości 300 kilometrów. Ale nie, nie, nie! O nie, dobra, wiecie co, te pomieszczenia sobie wyglądają mało interesująco. Tu chyba było jedynie ciekawie, bo to jest apteczka. No to sobie zostawimy tak na wszelki wypadek. A tak to nie ma co wchodzić tutaj. O nie, nie. O, jak mi przykro, nie trafiłeś we mnie.
No nie, no nie, no jak mi życie zjarał. No musimy teraz się cofnąć do apteczki. No po prostu tutaj w tej grze widzę, że ci wszyscy Niemcy nie mają żadnej litości w stosunku do mnie. No ja tu dzielnie chodzę, co nie, po tych wszystkich w ogóle katakumbach. Ja tu wykonuję ciężkie misje tajne, a oni mi tu przeszkadzają. Fakt, że jest ich tutaj stosunkowo niedużo i ogólnie dość mają takie lightowe podejście, ale mimo wszystko zachowują się stosunkowo nieładnie. O, czyżby tu też jakaś reklama super, super produkcji? Dobra, o jak poszedł ładnie zdjęty, tu też jest chyba ten, ale tu był przeciwnik, nie, tu nie było przeciwnika, tu był przeciwnik w majtkach, to niego nie będziemy wbijać, bo jest pewnie zajęty bardzo swoją pracą. Tak, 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 z całą pewnością, jest pewnie tak zajęty swoją pracą, że stanowczo by nie zauważył. O, nie, nie, nie. A, tu jeszcze papiery musimy ukraść, no dobra. I nie ma żartu, trzeba ukraść papiery, żeby nie było. Jesteśmy w końcu tajnymi agentami. No i zobaczcie, jak teraz szybciutko misję. O, o, o! Fuck, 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 fuck. O, dobra, dobra, wiecie, teraz cofamy się do łazienki, bo sytuacja jest bardzo napięta. To znaczy mam mało życia, fakt, że się nabiegamy tam z powrotem, ale my jesteśmy bardzo takimi chętnymi osobami, które lubią biegać po bunkrach. Już zresztą drugi raz biegnę tymi samymi korytarzami i zabijam tych samych wrogów, więc zrozumcie mnie bardzo, jak się bardzo lubię, jak się świetnie bawię przy tej produkcji. Tyle emocji we mnie wspiera ta produkcja. Emocji wytwarza u mnie. Dobra, oczywiście sabotaż radia, czyli czekanie, jak minie ten pasek. Jest, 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 jest. Jest, wykonaliśmy wszystkie misje, teraz możemy wyjść stąd. O, tak, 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 dobrze. Dobrze, czyżby mi się udało za chwilę wykonać misję? Jest! Ufu! Trzecia misja wykonana! Fakt, że za każdym razem wykonuję za trzecim, tak, za trzy, trzy, trzy. Że za trzecim, za drugim podejściem, przepraszam. Ale udało mi się wykonać kolejną misję. Jestem niezwykły, Ardennes Offensive nie sprzeciwił się mi. O, jakie to było wykańczające! No dobra, no i wydaje mi się, że w tym oto optymistycznym akcencie zakończymy trzeci odcinek z tej wspaniałej produkcji. Na pewno nie możecie się doczekać kolejnych części tej niesamowitej gry. No przyznajcie się, przyznajcie się, nie możecie się już doczekać. Ale spokojnie, spokojnie, na wszystko przyjdzie czas. Nie spieszy nam się, dzisiaj zakończymy ten odcinek i tak się był strasznie się przedłużył, bo musiałem jeszcze raz przechodzić misję. No ale przynajmniej będziecie mieli nauczkę, że jedzenie trzeba niszczyć z daleka. Znaczy, tu przepraszam, wymiociny słonia z daleka trzeba niszczyć, bo inaczej hu, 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 nic z tego nie wyjdzie. No to więc tak życzę wam miłego dnia i do usłyszenia. Ja cię kręcę, dalsze bunkry! Nie!